Od dłuższego czasu jest taki dla nas trudniejszy moment, bo powiedzmy na ostatnich 8 spotkań są tylko dwie przegrane, aż 6 remisów. Ostatni czas dla nas to jest taki trudny moment, od dłuższego czasu nie potrafimy wygrać spotkania. Mimo że bardzo się staramy, w niektórych spotkaniach stwarzamy sytuacje, ale gdzieś tam nie wykorzystujemy, jakoś te mecze się układały do tej pory tak, że nie potrafiliśmy, jak mówię, potrafiliśmy wygrać i dzisiaj no, mocno liczyliśmy na to, że się po dłuższym czasie przełamiemy. Przede wszystkim opieraliśmy to na tym, co robiliśmy w tygodniu, jak się czuliśmy, jak pracowaliśmy. Opieraliśmy to też na tym, że gramy u siebie, że wraca publika, że będzie publiczność, będzie to nasz 12. zawodnik i tak do tego spotkania podeszliśmy. Jeżeli miałbym ocenić to spotkanie, no to na pewno dobra pierwsza połowa. Jeżeli czegoś można żałować w pierwszej połowie, to tego, że w kilku sytuacjach nie potrafiliśmy zdobyć bramki, bo ta przewaga była widoczna. Zdecydowanie więcej mieliśmy z gry, więcej stworzyliśmy sytuacji. Było kilka takich momentów na stały fragment, ale też już w trzeciej minucie mogliśmy objąć prowadzenie, bo dobra akcja skrzydlająca po lewej stronie, Landro dorzuca i Karol Struski ma sytuację na zamknięciu na długim słupku. Tak jak mówię, tutaj zabrakło nam przede wszystkim skuteczności. No i wydaje mi się, że to jest taki trudny moment dla drużyny, która w ostatnim czasie szuka za wszelką cenę przełamania. Kiedy właśnie starasz się, stworzyłeś sytuację, nie strzelasz i wydaje mi się, że troszkę, gdyby ta druga połowa się troszkę odbiła na tym, że w tej pierwszej się nie udało tych sytuacji wykorzystać. I uważam, że było nam trochę ciężko, były takie momenty, gra się mocno wyrównała po przerwie. Szukaliśmy tutaj też, powiedzmy, pewnego odniesienia w zmianach. Myślę, że rywal też wpuszczał zawodników, którzy byli dla nich tam kluczowi. Paru zawodników u nich też takich doświadczonych na ławce i przede wszystkim udało się zmianami i powiedzmy tą determinacją doprowadzić do wyniku 1-0. I niestety no nie utrzymaliśmy tego wyniku, chociaż przy wyniku 1-0 no mieliśmy takie momenty, może ciężko nazwać to tak stuprocentowymi sytuacjami, ale takie dobre momenty pod bramką rywala, gdzie powiedzmy mogliśmy coś pomyśleć, żeby bramkę na 2-0 zdobyć. Lecz niestety nie udało się, seria trzech rzutów rożnych pod koniec spotkania, bodajże 89 minuta i po kolejnym tam rzucie rożnym tracimy bramkę i no i szkoda, na pewno jest dla nas to nadal trudny moment, oczywiście dopisujemy punkt, ale no gdzieś w piłce, w sporcie tak bywa, że przychodzi taki trudniejszy moment, no i za wszelką cenę chcesz się przełamać. Niestety się nie udało, ale no nie spuszczamy głowy. Będziemy starali się do końca tutaj grać o każdy punkt i zobaczymy na koniec sezonu, gdzie będziemy.
Dziękuję, trenerze. Mamy 5 pytań. Poproszę o pytania.
Trenerze, pierwsze pytanie. Czy remis po stracie gola w końcówce spotkania nie wpłynie negatywnie na morale zespołu?
Tak powiedziałem, to od dłuższego czasu jest taki dla nas trudniejszy moment, bo powiedzmy na ostatnich 8 spotkań są tylko dwie przegrane, aż 6 remisów, tak? W wielu tych meczach zremisowanych były takie momenty, gdzie powiedzmy no byliśmy bliscy zwycięstwa, tak? Jakby na przykład na Miedzi Legnica, gdzie przy wyniku 0-0 mamy sytuację do przerwy, nie wykorzystujemy i tutaj właśnie no, na pewno nie jest tutaj obraz zbyt obiecujący. Ja też tutaj jakoś za bardzo nie będę zachwalał tego punktu. Oczywiście to jest punkt dopisany. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na drużynę, bo drużyna od dłuższego czasu powiedzmy próbuje wyjść z tej sytuacji i też dzisiejszy mecz pokazał, że potrafili wyjść i dźwignęli powiedzmy w pewnych momentach, bo ta pierwsza połowa, tak powiedziałem, była dobra, ale czasami tak w sporcie bywa, że przez dłuższy moment coś się nie udaje. Niestety musimy wierzyć w siebie, wierzyć w drużynę i starać się tą sytuację jak gdyby sprostać temu zadaniu.
W końcówce meczu na boisku pojawił się Bartosz Śpiączka. Jak wygląda jego sytuacja zdrowotna, a także innych zawodników? Czy lista kontuzjowanych jest obecnie długa?
No, już kiedyś mówiłem o tym, że ja nie szukam teraz jakby w tym alibi, ale ta sytuacja kadrowa dla nas też nie jest zbyt optymistyczna. Wiadomo, że po ostatnim meczu nie mógł grać Michał Mak. Bartek Śpiączka grał od 80 minuty, ale Bartek Śpiączka bodajże z nami trenował dopiero 2 treningi, także troszkę na wyrost wziąłem go do kadry. Miał potrenować 2 dni, przeprowadziłem z nim wczoraj rozmowę, powiedział, że będzie do dyspozycji z ławki, że się spręży, ale to też jest zawodnik po kontuzji. No, taką trochę mamy sytuację kadrową, że no, kilku zawodników, tak Tomek Tymosiak, no też nie jest zawodnikiem, który jest jeszcze gotowy do gry, także Adrian Cierpka w tygodniu okazało się, że od dłuższego czasu borykał się też powiedzmy z bólem żebra. W końcu zrobiliśmy badanie na sorze, okazało się, że ma złamane żebro, także no tutaj tych kontuzjowanych zawodników jest Michał Goliński, Rozmus, no kilku zawodników, tak jak mówię, Karol Struski też prowadzony był do gry, tak naprawdę bez okresu takiego przygotowania, bo taka jest potrzeba. Także to też tam na pewno nam nie pomaga, ale ja nie szukałbym w tym alibi.
W następnej kolejce zagramy na wyjeździe z ŁKS-em. Czy to będzie kluczowy mecz dla całego sezonu?
Uważam, że każdy mecz jest kluczowy. Uważam, że w meczu do zdobycia są jak gdyby 3 punkty. Nie ma też co tutaj bajek opowiadać. Ta czołówka, jak gdyby bezpośrednie miejsce awansu troszkę nam uciekło. Oczywiście matematyka jeszcze nakazuje grać i na pewno o liczbie zdobytych punktów myślimy przede wszystkim. Tak mówię, zobaczymy, gdzie na końcu sezonu będziemy.
Myślę, że ani jedna, ani druga drużyna dzisiaj nie jest zadowolona po meczu z wyniku tego spotkania, no ale tak to bywa. Myślę, że obydwie drużyny na miarę możliwości swoich dążyły do Do wygrania tego meczu nie udało się. Szanujemy ten punkt. Jest to kolejny punkt w tej rundzie, w tym sezonie, który jakby tam umacnia nas w środku tabeli, ale mogę obiecać, że z każdym meczem będziemy grali o zwycięstwo, bo interesuje nas przede wszystkim jak najlepszy wynik w tym sezonie i to nad czym pracujemy od dłuższego okresu czasu, zdobywanie goli. Szkoda, szkoda, że tylko jeden gol, bo pod koniec mieliśmy dwie, trzy dobre sytuacje, można było z tego korzystać, ale się nie udało. Także, tak jak powiedziałem, szacunek za punkt. Trudno, jedziemy z pokorą do Opola i szykujemy się do meczu z Miedzią.